Czy w dzisiejszych czytaniach Jezus podnosi poprzeczkę? Żydzi mieli i tak bardzo wysoko zamieszczoną tą poprzeczkę wymagań moralnych w stosunku do prawa rzymskiego, czy chociażby greckiego, świata hellenistycznego. Czy Jezus naprawdę podnosi poprzeczkę? Mówi o cudzołóstwie. Mówi o tym, że jeżeli ktoś pożądliwie popatrzył na kobietę, to już zgrzeszył. O co tu chodzi? Oczywiście, jak zwykle, można bardzo różnie spojrzeć na to słowo, natomiast ja widzę tutaj potężną miłość Boga. Jezus przychodzi, żeby objawić nam rzeczywistość. Nie chodzi o grę pozorów. Ja się ciągle łapię na tym, że tak naprawdę próbuję nawet przed samym sobą udawać, że jestem świetny, że już poszedłem za Panem Bogiem, że realizuję Jego zalecenia, żyję Ewangelią, ale kiedy staję na modlitwie, kiedy staję przed Najświętszym Sakramentem na adoracji, czy sakrament spowiedzi świętej i wiele innych momentów wydobywają nieraz tak naprawdę granie przed samym sobą. A Jezus dzisiaj pokazuje, że nie chodzi o grę. Pokazuje najintymniejszą rzeczywistość. Święty Paweł w liście do Koryntian pisze dzisiaj, że przechowujemy skarb w naczyniach glinianych, aby z Boga była owa przeogromna moc, a nie z nas. Jezus pokazuje nam, że wszystkie nasze czyny pochodzą z naszego wnętrza i o to należy się troszczyć, o to należy się martwić, co jest w moim sercu. Święty Ignacy uczył, żeby szukać tego, co jest korzeniem zła, bo jeżeli widzimy jakiś chwast w ogródku, to tak naprawdę ten chwast ma korzenie i często jest tak, że oberwiemy chwast, a on odrasta. Dlaczego? Dlatego, że korzenie zostały i nasze zranione serca gdzieś cierpią, gdzieś jesteśmy poranieni, jesteśmy tymi glinianymi naczyniami i potrzebujemy Jezusa, potrzebujemy pójścia za Nim, zanurzenia się, żeby mógł te nasze naczynia naprawiać, żeby nasze te serca połamane, skołatane naprawiać. Święty Paweł pisze dalej, zewsząd cierpienia znosimy, lecz nie poddajemy się zwątpieniu. Więc zachęcam Cię właśnie, a nie nauczam, nie pouczam, nie mam takiego zamiaru, tylko chcę Cię zachęcić, nie lękaj się, nie zniechęcaj grzesznością innych, grzesznością swoją. Naprawdę jesteśmy słabi. I chodzi o to, żebyśmy odkryli miłość, przestali o niej mówić, a zaczęli kochać. Z serca wszystko wynika. Miejmy cierpliwość do innych, miejmy cierpliwość też do samych siebie. I dosłownie w każdym wydarzeniu chwalmy Pana. I niech Pan Bóg Tobie błogosławi.